Słyszysz to? Słyszycie to?
Ej, ale jeszcze jedziemy.
Gościu jak buja! Tylko problem jest w tym, że my się totalnie zgubiliśmy. Nie wiemy, gdzie teraz jesteśmy. Są jakieś łapy, nie wiem, kurde, czy to jest lis, czy co? Naprawdę grubo. Hej, siemaneczko, jestem Abra, słuchajcie, jesteśmy teraz na... No co ty? O stary, ej, to była autentycznie przesada. Ja chciałem się tylko przywitać, a ta dwójka, słuchajcie, pajaców oczywiście musi rzucać gośćmi w głowę. Kurde bele, nie, ja stąd spadam, słuchajcie, ja nie będę w ogóle się z nimi tutaj bawił, nie, nie wytrzymam z nimi. Pojechaliśmy na narty, miał być fajny wyjazd, ale nie, oczywiście nie. Dobra, gościu, bierz normalnie tutaj na narty i Jezus Maria, nie, nie, no nie wytrzymam, no nie. Serio? Serio?
Ty, gościu, słyszysz mnie w ogóle? Ej, tam jedzie sobie Abra, przed nim jedzie Tomasz, jesteśmy na Laurczyku i ja czekam, aż ten gość się wywali, bo to się musi stać.
Dobra, goście, chłop będzie skakał normalnie tutaj, pato, siup, siup, siup se jedzie, tutaj siup, siup, siup se jedzie i... Ty, fajne to było, tutaj jeszcze Tomek! Tomek! Ej, git! Całkiem spoko, co prawda małe są te wyskoki, no bo tutaj nie ma wyskoczni, ale jest fajnie, serio, jest taka pogoda i w ogóle obczajcie sobie jaki warun, nie, kurde, słoneczko świeci, jest git.
Ale trochę krócej niż
Tutaj patrz, narcioszki, cioch, mociuch, o kurde, Byniu, musisz uważać.
Tylko we mnie nie wiedź, dobra? W niego możesz wjechać, Tomka możesz wjechać.
Dobra, dobra, ja będę uważał, nie? Pa, tutaj se ludzie jeżdżą. Fajnie jest. Słuchajcie, my lecimy dalej jeździć, ale tylko szybko wam przypomnimy o mega fajnym konkursie, który organizuje Letyshops i Allegro. Jeżeli ktoś nie wie, Letyshops jest to serwis cashback, czyli odpowiada za to, że zwraca wam część zapłaconej kwoty za jakieś zamówienie. Na Letyshops jest oczywiście mnóstwo, mnóstwo sklepów, czy to właśnie Allegro, czy eobuwie.pl i po prostu wraca do was część wydanych pieniędzy, ale nie jakiś, wiecie, bon czy coś, tylko normalnie realna kasa, czy to na PayPalu, czy po prostu zwykły przelew. Letyshops działa w taki sposób, że po prostu promuje różne strony, a te strony im za to płacą i po prostu Letyshops się z wami tym dzieli, czyli deal jest dość uczciwy i wy korzystacie, i Letyshops skorzysta.
Akurat w tym momencie Letyshops organizuje konkurs wraz z Allegro, gdzie do wygrania jest naprawdę fajna fura, bo jest to Mercedes GLA200.
Warunki są takie, trzeba zrobić zakupy na Allegro za minimum 40 zł przez Letyshops i potem odpowiedzieć na pytanie konkursowe, dlaczego lubisz robić zakupy na Allegro? No prosta sprawa. Dodatkowo na stronie macie w ogóle też licznik, który jakby wam pokazuje, ile jeszcze kasy wam brakuje, aby wbić ten pułap, żeby w ogóle się zakwalifikować do konkursu, ale to jest tylko do 28 lutego do północy, więc warto się pospieszyć. Linki macie w opisie, klikajcie i sobie obczajajcie. Ty, no może powiesz, że nie chciałbyś stary nowego Merola wygrać, no nie?
Nie no jasne, żebym chciał, co ty
Jakby
Ej, ja też
gadasz.
obczaj akcję, wystarczy
chcę, ja chcę brać udział.
No.
wydać 4 dychy. Normalnie 4 dychy na Allegro, oczywiście przez Letyshops i możesz wygrać furę.
Słuchajcie, przed nami pierwszy zjazd w tym sezonie, ale ja nie zamierzam odpuszczać oczywiście wyskakiwania, więc jest dosyć duża...
Zaraz po gościa w ogóle jakiś helikopter przyleci.
Ej, okej, zaraz się...
Helikopter, parakopter, parakopter.
Ej, przed chwilą się wywróciłem, przeżyłem, także nie jestem zrażony do tego.
Dobra, elo, bo tutaj gość pajacować.
Ej, będą skoki, Paweł będzie skakał.
To słuchajcie, nagrywamy teraz Maciocha i jego pierwszą podróż. No słuchajcie, tu się szykuje pierwsza dobra wyskocznia. Ej, no co jest, stary? Kiedy będzie jakiś dobry skok? Ale teraz będzie zjazd, uwaga! Ale wyskoczy!
Dobra, słuchajcie, jesteśmy w tym samym miejscu po raz drugi, bo tym razem Tomek chciałby trochę wyżej wyskoczyć. Nie wiemy, czy to się uda. Chłopaki siedzą już tam, słuchajcie, na górze, czekają. Ty kurde, oni jechać mieli. To po co ja tu rozkładam cały sprzęt, jak oni stoją i nic nie robią? Dobra, do 3 razy sztuka, Byniu. Byniu! Git! Tam jeszcze Tomeczek jedzie, panie i panowie. Tomek! Tomek! Całkiem git. Dobra, gość powiedział, żeby go nagrywać, że on tutaj normalnie zaraz będzie skakał. Dobra, uwaga, Paweł będzie skakał. Dobra, no skoczył, nie no skoczył, ale ej, co by nie powiedzieć, to no Paweł skoczył. Niuniuś. Piesu, jaki grzeczny piesu.
Hello! Muszę cię gonić!
Ty Byniu, bo ja się zaraz tu zatrzymam normalnie, nie?
Chodźcie!
Ty gościu, nie, ja stąd spadam! Nie no, ja bym się nie chciał wywalić, nie wiem jak ty. Ej, możesz tam skoczyć w ogóle, tam daleko możesz, nie?
Dobra, to kto pierwszy na dole?
No jak to? Gościu, ja muszę rękawiczkę założyć, kijek, wszystko.
Eluwa, nazywam się Macioch i postaram się wyskoczyć i nie połamać przy tym. Proszę państwa, Paweł będzie skakał. No, wysoko jest.
Ej, dobra, ziomy, akcja jest tego typu, że my wjeżdżamy gondolką teraz na górę, ale pokaż godzinę, bo teraz w sumie to jest trochę już po czasie. Teoretycznie wyciągi zamykają o 21, jest 8 minut po i nie wiemy, czy nas po prostu tutaj, słuchajcie, w pewnym momencie ta gondola nie zatrzyma. Ej, dobra, ziomy, nie wiem, czy to widać, bo tutaj jest naprawdę ciemno, ale w tym miejscu jest stok i już są zgaszone lampy, więc mamy chyba troszeczkę słabą sytuację. Ej, stary, słyszysz to? Słyszycie to?
Wow, ej, ale jeszcze jedziemy.
Gościu, jak buja!
Ej, jeszcze jedziemy, bo jeszcze nas nie wywaliło przez ten wiatr.
Tak, ale w ogóle gościu, jest tragedia, tu nikogo wokół nawet nie ma na tych stokach. Jest totalna masakra. Dobra, ziomeczki, jednak wjechaliśmy na górę, tylko problem jest w tym, że my się totalnie zgubiliśmy. Nie wiemy, gdzie teraz jesteśmy. Zresztą widać po tym, że jakby gdzie my się, stary, znajdujemy. Tu ślady jakiegoś lisa, a nie narciarzy.
Stary, w ogóle gdzie ty mnie... Gdzie zaprowadziłeś mnie? Mówiłeś, że znasz drogę!
Myślałem, że znam drogę, ale nie znam drogi. Nie, serio, jakby ziomy, tutaj nie widać dosłownie jakby niczego, nie? Tutaj, no jedyne co, no to patrzcie na to. Są jakieś łapy, nie wiem, kurde, czy to jest lis, czy co? No ale sprawa jest trochę przypałowa, co nie? Jeżeli ktoś z was wie, co to za zwierzę, to niech da znać. One się troszeczkę jeszcze tam ciągną, ale tutaj troszeczkę to wyglądało, słuchajcie, jakby było wyjeżdżone, jakby ktoś tutaj jechał, więc może to jest droga ewakuacyjna ze stoku. Mam nadzieję, że tylko nie spotkamy czegoś niebezpiecznego. Wiecie, nie mamy latarek za bardzo. Jeśli już, no to telefon, tak? Ej, dobra, ziomy, słuchajcie, udało nam się dotrzeć. Okazuje się, że w ogóle na ostatnią chwilę, bo jesteśmy na parkingu razem z osobami w ogóle, które tu pracują, a nie z turystami, więc jest naprawdę grubo. Ale ja jestem mega zmęczony, nie? Jakby totalnie masakra. To nie był chyba najlepszy pomysł, aby w ogóle wjeżdżać tą gondolką ostatni raz, ale przynajmniej była przygoda, było git. Ej, dobra, ziomeczki, jesteśmy w Czechach, aktualnie w jakimś sklepie, szukamy różnych ciekawych słodyczy, ale póki co to ja znalazłem tylko słodycze dla kota. A ty co masz ciekawego?
Ej, ja znalazłem czekoladę, której nie ma w Polsce, nie ma tego.
Pokaż ją, płoko. Nie.
No stary, masz tu różne rzeczy normalnie.
Ty, ej, całkiem fajne, a tutaj co masz jeszcze?
Mam jeszcze chipsiki, których też nie ma w Polsce i mam czeski sok, który chcę spróbować po prostu, czeskiego soku.
Ej, zielone chipsy. Ej, myślisz, że one będą zielone? Nie, myślę, że nie będą.
Nie, myślę, że nie będą zielone, myślę, że będą mega git.
Całkiem spoko.
Ej, dobra, mordo, zapłaciłem 541 koron. Nie wiem, gdzie to jest napisane, ale patrz, mam całą siatkę słodyczy, czyli to będzie jakieś, no nie wiem, 110 zł. Myślisz, że w Warszawie bym...
Ej, ale serio masz tam tylko słodycze?
No stary, dosłownie, spójrz, co tutaj jest. Myślisz, że w Polsce bym zapłacił 110 za tyle rzeczy?
Ej, serio, jest cała torba słodyczy, chipsów, picia.
Ej, naprawdę, gościu, patrz to, na przykład patrz to. Kocie języczki, kocici jazycki.
A nie no, to było... Nie, to było konieczne. Konieczne. Jazycki!
Stary, żelemix, żelemix.
No super.
Albo patrz, stary, na przykład na to.
Ej, ale też robiłeś tak, że szukałeś słodyczy, których nie ma w Polsce?
Stary, mlecno, mliceno, bila biela. Tak, no od tego chyba w Polsce nie ma, nie kojarzę.
Ej, no bo ja brałem tylko rzeczy, których nie ma właśnie.
Ej, gościu, no na przykład takiej piciawy nie ma w Polsce.
Nie no, taka picia chyba jest. Ale ja wziąłem Pepsi, której już nie ma w Polsce.
Lime.
Tak.
Ona jest gitem, ona jest gitem. Dobra, byczki, my lecimy jeść słodycze, wy tylko pamiętajcie o tym, żeby klikać w pierwszą linijkę w opisie. Możecie wygrać Merola, jest fajna sprawa, no wiadomo, z Letyshops i Allegro i trzymajcie się, elo!